Dzisiaj jest jedenastego czerwca, a ja jestem mega wyjebana. Wtorek. Mały Tosiek ma już trzy tygodnie, albo dopiero. A my jutro przeprowadzamy się. Jestem zmęczona. Jadę dokończyć kilka spraw. Jeszcze przychodzą moje koleżanki się ze mną pożegnać. I padam. I pewnie dać cyca Tośkowi.
I w tym momencie właśnie poczułam, że spełniam marzenia. Te długo oczekiwane marzenia.
To się już zaczyna dziać.
Szybkie luknięcie.
E, sądzę po Zoe, że ona już czuje, że gdzieś wyjeżdżamy.
Teraz wjeżdżasz z nami, wiesz?
Mua. E, karmienie. Ostatnie karmienie przed wyjazdem. Spakowanie, ruszamy.
I tak właśnie witamy ciszę przed burzą.
Co, Zoe? Jest okej, ale nie drzyj się, bo wszyscy śpią. No też się kocham, tak. Też? I love you.
Zdecydowanie Zośce coś nie pasuje. Ten grymas. Co jak co, to ona wygodna jest. Lecz pozycje były zmieniane ciągle i denerwowały kierowców.
I to wygodnie. Się stoję na tym wszystkim. Powiedz, daj mi spokój, mi to dobrze.
Taki spokój jak ten kolo miał, to chyba nie miał nikt. <laughs> Jechaliśmy trzy dni. Mieliśmy trzy stopy. A ta pani miała wiele do powiedzenia. A te trzy stopy mieliśmy tylko i wyłącznie dlatego, że mieliśmy dwa zwierzaki. Zośkę i Tośka.
Co się dzieje? Chcesz pogadać? Niewyspana byłaś, co? Zabrali cię z hotelu. Nie pospałam. Florida bitches.
To się pojebało. To się pojebało.
Rum, rum. Czasem słońce, czasem deszcz.
Jak to w życiu.
I minuta później. <laughs> To to się odjebało się.
I no, coś się odjebało.
W tym przypadku to deszcz koi do snu. A cel zobaczymy już w następnym odcinku.